Ministerstwo Zdrowia zrobiło to, co do niego należało. Liczył się wtedy czas. Pamiętamy doskonale, jak wyglądała sytuacja w marcu. Cały świat dosłownie zabijał się o to, żeby pozyskać transporty maseczek, transporty sprzętu medycznego, sprzętu ochronnego. Od tego zależało życie ludzkie. I ja jestem ogromnie wdzięczny Ministerstwu Zdrowia, osobiście panu ministrowi zdrowia za takie szybkie reakcje. Ja sobie wyobrażam, że to musiała być reakcja taka, nie jestem medykiem w najmniejszym stopniu, jak chirurga, który podejmuje decyzję w ułamkach sekund, w sekundach, że decyzje dotyczące ratowania ludzkiego życia. I wtedy nie zawsze można sprawdzić bardzo dokładnie rzetelność każdego kontrahenta. Wtedy od pozyskania tych masek z Chin, z innych miejsc na całym świecie zależało życie ludzkie. Minister zdrowia podjął najlepszą możliwą decyzję, jaką wtedy można było podjąć.
Ten problem nieuczciwych kontrahentów no niestety nie dotyczy tylko Polski, to jest problem powszechny na świecie. Dzisiaj przekazałem tą informację, dostaliśmy 600 tysięcy masek zakwalifikowanych jako FFP w związku z Unii Europejskiej, w związku z tym, że sprawdzamy i kontrolujemy te maseczki, poddaliśmy je kontroli. Okazuje się, że nie spełniają niestety żadnej normy FFP. Będę dzisiaj wysyłał list do Komisji Europejskiej, ponieważ te maseczki trafiły do 16 innych krajów. To pokazuje skalę problemu fałszywych maseczek w skali nie tylko polskiej, ale europejskiej czy światowej.